Hej siemanko, z tej strony Yandero, a to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Aktualnie trwa przerwa od streamowania związana z wykończeniem chaty, jednak powrót przewiduję na połowę lipca. Ostatnie dni poświęcam skupiając się wyłącznie na skończeniu mieszkania, żeby móc się tam wreszcie wprowadzić. Dlatego wybaczcie za małą aktywność na kanale. Linki do Twitcha oraz kanału Yandero Live znajdziecie w opisie. Zaczynając od bardzo dobrych wieści, to w zeszłym tygodniu informowałem was o starcie beta testów do nadchodzącego dodatku The War Within. Wspomniałem jednak o braku dostępu do bety, jeżeli zakupiło się kolekcjonerską edycję The War Within. Jednak po skontaktowaniu się z Blizzardem oraz ich ogólnego ogłoszenia, to kupując kolekcjonerkę i tak dostaniecie dostęp do bety. A właściwie to już powinniście ją mieć, ponieważ do dwunastego czerwca Blizzard miał wysyłać wszystkim osobom na maila, którzy kupili tą kolekcjonerkę, kody dostępu do bety. Co zresztą informowałem was o tym na moim Facebooku, który no nie jest rozwinięty i domyślam się, że nie doszła ta informacja do wielu osób. No muszę się w końcu wziąć za tego Facebooka. I żebyście dobrze mnie zrozumieli, jest to kod tylko i wyłącznie do bety. Nie dostaniecie zawartości epickiej edycji z kolekcjonerki po użyciu tego kodu. Cyfrową zawartość do gry otrzymacie dopiero przy odbiorze tej kolekcjonerki, jak wpiszecie ten specjalny kod z boksa. Jeżeli chodzi o mnie, to chyba byłem tym szczęśliwcem, który akurat trafił na listę osób, co mają i tak dostać tą betę, więc spodziewajcie się za jakiś czas materiałów z bety The War Within. Dlatego koniecznie kliknij suba, żeby ich nie przegapić. Drugą bardzo dobrą informacją jest to, że poznaliśmy oficjalną datę wypuszczenia nowego dodatku, która przypada na dwudziestego szóstego sierpnia. Nie jest to zaskoczeniem, ponieważ takie były spekulacje moje i wielu innych osób. Do tego czasu mam w planach do wypuszczenia masę filmów i mam nadzieję, że mi się wszystko uda, jak mam jeszcze na głowie skończenie chaty. No i ogólnie mam nadzieję, że zdążę z jej skończeniem, żeby wrócić ze streamami na nowy dodatek. Swoją drogą to zwiastun zapowiadający nowy dodatek jest wykonany na naprawdę super poziomie, który polecam wam obejrzeć. Link do niego w opisie. Po wypuszczeniu tego świetnego zwiastunu zapowiadający datę premiery The War Within została udostępniona przy okazji roadmapa, która przedstawia nam, co nas czeka w najbliższych miesiącach, gdzie aktualnie jesteśmy na fazie beta testów. dwudziestego drugiego sierpnia ma zostać otwarty wcześniejszy dostęp dla graczy, którzy kupili epicką wersję dodatku. dwudziestego szóstego sierpnia będzie oficjalne rozpoczęcie dodatku dla wszystkich, a dziesiątego września wystartuje pierwszy sezon w The War Within. I właśnie a propos tego pierwszego sezonu, to dungeony na poziomie Heroic będą dostępne dopiero na otwarcie sezonu, więc jedynie co będziecie mogli robić, to dungi na poziomie normal oraz pewnie jakieś inne aktywności, żeby przygotować się na Mythic Plusy. I a propos Mythic Plusów, to w zeszłym tygodniu pojawiła się także informacja o czterech nowych afiksach, które miałyby się pojawić w nowym dodatku. Tymi nowymi afiksami będzie Reckless, który powoduje, że trash, który nie ma many, atakując was, będzie zadawał większe obrażenia przez ignorowanie dwudziestu procent waszego armoru. Jednak moby w tym afiksie również będą mieć zredukowany armor o trzydzieści procent oraz będą otrzymywać o dziesięć procent więcej obrażeń z umiejętności typu Arcane. Afiks o nazwie Torn również tyczy się mobów bez many, które będą zadawać obrażenia wszystkim, którzy ich zaatakują, ale za to będą otrzymywać o dziesięć procent więcej obrażeń z efektów Holy oraz Shadow. Trochę ciężki będzie to afiks, jak wszyscy będą atakować multum targetów naraz, otrzymując tym samym obrażenia.
Affix Attuned tyczy się już trashu, który posiada manę i zadają o dwadzieścia procent więcej magicznych obrażeń, jednak tym samym otrzymują o dziesięć procent więcej z Nature Damage i trzydzieści procent więcej z bleedów. Ostatni affix, który ma zadebiutować w The War Within, jest Focused, który daje wszystkim mobom z maną trzydzieści procent haste'a i otrzymują o dziesięć procent więcej obrażeń typu Fire oraz Frost. Oprócz tych nowych affixów, to w The War Within zostaną usunięte niektóre afiksy, które są z nami do dziś. Wraz z pojawieniem się nowych afiksów, stare przejdą na emeryturę i może kiedyś do nas wrócą. Więc w pierwszym sezonie The War Within nie będzie takich afiksów jak Afflicted, Incorporeal, Entangling, Storming, Volcanic oraz Spiteful. Będąc jeszcze przy temacie Mythic Plusów, to system ulepszania gearu w nowym dodatku będzie taki sam jak teraz w Dragonflightach, czyli będziemy musieli uzbierać daną ilość crestów oraz odpowiednik tamtejszych Flightstone'ów. Mówię jednak o tym, ponieważ żeby zdobyć na przykład aspekt cresty, które dzisiaj są jeszcze za zrobienie klucza na Mythic sześć, tak od nowego dodatku zdobędziemy je od klucza Mythic dziewięć, a więc pierwszy tier crestów będzie za Heroic Dungeony, rajdy na poziomie L F R oraz za różne aktywności w otwartym świecie. Drugi tier crestów będzie za Mythic zero do klucza Mythic trzy oraz rajdy na poziomie normal. Trzeci tier crestów będzie od Mythic cztery do Mythic osiem oraz za heroiczny raid. No i czwarty tier, jak już powiedziałem, będziemy zdobywać od klucza Mythic dziewięć oraz rajdów na poziomie Mythic. Do oficjalnego wypuszczenia dodatku musimy poczekać jeszcze dobre dwa miesiące, więc wróćmy na chwilę do bety. Na ostatnim BlizzConie, kiedy został zapowiedziany nowy dodatek, gdzie pojawiła się rzecz jasna nowa informacja o nowej Allied rasie, Earthen, oraz jakimi klasami będziemy mogli nią grać, to w tamtym czasie zapowiadane było, że będzie można zrobić Death Knighta. Jednak od czasów alfy oraz beta testów Earthen Death Knight nie jest możliwy i raczej nie będzie w najbliższym czasie, a to ze względu na aspekt lorowy. Między innymi ze względu na to, że rasa ta nie uczestniczyła w czasie trzeciej lub czwartej wojny, więc ani Arthas, ani Bolvar nie mieli styczności z jakimkolwiek członkiem tej rasy, żeby ją wskrzesić w postaci Death Knighta. No i przede wszystkim są to dwarfy z kamienia. Kamieni nie można wskrzesić, ponieważ kamienie nie żyją.
Rock solid.
Skomplikowane trochę, ale zrobię kiedyś filmik lorowy odnośnie tej rasy. Będąc przy kombinacjach rasowo-klasowych, to z plików gry dokopano się do ciekawych informacji odnośnie rozszerzenia puli klas dla Draktyrów. W Dragonflightach Draktyrzy mogą grać tylko klasą Evokera. Jednak w nowym dodatku najprawdopodobniej się to zmieni, ponieważ już nawet na BlizzConie mogliśmy zauważyć, że Dracthyr na widocznym obrazku ma na sobie założony leatherowy armor, a Evoker nosi armor typu mail. Blizzard wzbraniał się od tego, jednak jest to już bardziej niż pewne, ponieważ jak już mówiłem, dokopano się do plików dźwiękowych, gdzie Dracthyr będzie mówił I'm out of rage czy out of focus, co jest charakterystyczne dla klas typu Warrior oraz Hunter. Ion Hazzikostas zdradził w wywiadzie, że chcą dać Drakthyrom nowe możliwości klasowe, jednak nie będzie to raczej w dniu premiery The War Within.
W nowym dodatku dokopano się do nowych mountów z Trading Postu, jak Depth Stalker oraz Shadowlandsowa Ręka Hand of Ereshkigal. Dodatkowo pojawiły się także inne mounty, które będą do zdobycia za zrobienie questów oraz innych aktywności w nowym dodatku. A jest to Stone Vault Mech Suit, Wick jako taki kret, nie, nie mylcie z Johnem Wickiem, Goliathus, czyli taki nerubianowy mount w dwóch wariantach kolorystycznych, Delver's Dirigible, który będzie pewnie z nami przez cały dodatek, tak jak Dragon Raidingowe smoki, oraz Soaring Mider Bee. Oprócz mountów to dokopano się do całkiem fajnie wyglądających rzeczy kosmetycznych, które pojawią się w Trading Poście. Nie wiadomo jednak kiedy dokładnie, ale może to być październik lub listopad. A tymi rzeczami kosmetycznymi jest transmog harvestowego golema w czterech kolorach, Battle Pet Dread Shale Wing, w bardzo fajnej i wysokiej jakości bronie w formie mace'ów, łuki oraz ten olbrzymi polearm. Jakiś czas temu pojawiła się także informacja o wprowadzeniu nowego trybu do rajdu, jakim byłby Story Mode, który umożliwi graczom pokonanie ostatniego bossa z rajdu w pojedynkę lub w pięć osób. Limit party został zwiększony i na tego typu rajd będzie można iść nawet w dziesięć osób. W The War Within pojawi się nowa forma aktywności stworzona dla graczy, którzy lubią pograć solo. I mowa tutaj o Delves. To, co chciałbym powiedzieć, to to, że achievementy z tego rodzaju aktywności będą sezonowe, a oznacza to, że jeżeli nie zdobędziecie jakiegoś osiągnięcia załóżmy w pierwszym sezonie, to po prostu wam ona przepadnie, jak będzie już drugi sezon. A nagrodami będzie jakiś tytuł, kosmetyczny przedmiot, czy nowa opcja kustomizacji do takiego naszego mounta w formie statku. Blizzard w nowym dodatku zwiększy również limit conquestów, które zdobywamy za content P V P. Na ekranie macie teraz tabelkę, gdzie po lewej stronie możecie zauważyć, jak ten limit wyglądał w trzecim sezonie Dragonflight, a po prawej jak to będzie w nowym dodatku. Tym samym będziemy też zdobywać większą ilość conquest pointsów za różnego rodzaju aktywności P V P. I tutaj również macie tabelkę ze starymi nagrodami i tymi nowymi, które będą od pierwszego sezonu The War Within. W nowym dodatku pojawi się nowa opcja, jaką jest Silhouette When Obstructed, co oznacza, że z włączoną tą opcją będziemy widzieć model, zarysowaną sylwetkę naszej postaci, kiedy będzie ona ledwo widoczna, bo będzie przez coś zakryta, na przykład w jakichś krzakach czy coś podobnego. Blizzard ujawnił także wszystkie bonusy do setówek z pierwszego rajdu najnowszego dodatku. Nie będę czytał ich wszystkich, ponieważ jest tego za dużo, ale jeżeli chcecie sobie zobaczyć, co będzie robić setówka dla waszej klasy, to w opisie znajdziecie link. Wracając jeszcze na chwilę do obecnego WoWa, gdzie aktualnie trwa event Mists of Pandaria Remix, to można kupić garoszowe shouldery, które są rzecz jasna na klasę, która nosi armor typu plate. Jeżeli jednak gracie klasą, która nie nosi takiego armoru, to ze spokojem. I tak możecie się starać o kupno tego przedmiotu, ponieważ gdy kupicie te shouldery, to można je dodać po prostu do naszej kolekcji transmogów, jak na nie klikniecie. Kiedy do gry wchodził patch dziesięć dwa siedem z raidami w systemie Awakened, krążyła informacja, że Awakened rajdy będą w systemie rotacyjnym przez chyba sześć tygodni, a w siódmym tygodniu będą dostępne wszystkie rajdy Awakened w tym samym czasie. Jednak Blizzard chyba się z tego wycofał i oficjalnie potwierdził, że rajdy Awakened pozostaną w formie rotacji do końca dodatku Dragonflight. Wczoraj odbyła się ogólnoświatowa konferencja deweloperów, czyli inaczej Worldwide Developer Conference, gdzie pojawiła się informacja o zwiększeniu wsparcia World of Warcraft na systemach od Maca.
Nie od McDonalda, tylko od Apple'a. Wraz z zapowiedzią daty premiery nowego dodatku pojawił się nowy zestaw w sklepie Blizzarda pod nazwą Welcome to Azeroth, która może być całkiem przystępną ofertą dla nowych lub powracających graczy. Zestaw ten kosztuje dwadzieścia pięć euro, a w jego zawartości znajduje się dodatek Dragonflight, boost postaci do poziomu sześćdziesiątego oraz sześćdziesiąt dni czasu gry. Na samym końcu standardowo co nas czeka w nadchodzącym resecie. Brawl P V P w tym tygodniu to Shadowpan Showdown oraz rozpocznie się weekly event na bonusowe Battlegroundy. Aktualnie trwa event Mists of Pandaria Remix, o którym zrobiłem film, gdzie po więcej informacji możecie go znaleźć w prawym górnym rogu tego filmu, a event ten potrwa do dwudziestego sierpnia. Raidem Awakened w tym tygodniu będzie Aberrus The Shadowed Crucible, z którego będą dropiły przedmioty na wyższym item levelu oraz macie szansę na zdobycie Antique Bronze Bullionów, za które można kupić bisowe przedmioty z rajdów. Afiksami w tym tygodniu będą Fortified, Incorporeal oraz Sanguine. World Bossami w tym tygodniu będzie Buzzwole w krainie The Azure Span, Dizakali Elders w Zaralek Caverns, który będzie dropić przedmioty na czterysta dziewięćdziesiątym dziewiątym item levelu oraz Aurostor w The Emerald Dream. Nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Discord, Twitch, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw kciuka, suba i komentarz. Trzymajcie się, hej!